Wita wydawnictwo Astrum. Przed Państwem książka wydana w roku 2014. Pierwsza książka w roku 2014 wydawnictwa Astrum, Miasto na soli. Jest to pokłosie konkursu organizowanego przez wydawnictwo Astrum pod nazwą Moje Miasto. W konkursie tym w ubiegłym roku wygrał Henryk Cyprian Konkol właśnie książką Miasto na soli. Są to przepiękne wspomnienia z opisami miasta, ulic, w których wychowywał się autor. Dotyczy to miasta Inowrocławia. Zapraszamy mieszkańców Inowrocławia do zakupu tej przepięknej książki, do przypomnienia sobie tych ulic, zaułków, budynków, które w tej chwili być może już nie istnieją, a na pewno inaczej wyglądają. Wydawnictwo Astrum zaprasza wszystkich ludzi pióra piszących, którzy chcieliby coś powiedzieć o swoim mieście. Zapraszamy ich do naszego, tym razem nie konkursu, ale do naszego projektu Wydaj z nami książkę www.wydaj-sie.pl, gdzie mogą zaprezentować swoją twórczość właśnie o swoim mieście wspominkową. Szczególnie zapraszamy seniorów, ludzi dojrzałych, gdzie te zaułki, które zostały w ich pamięci, są gdzieś już inne, a trzeba je przywołać młodym ludziom, młodym pokoleniom. Nie zapominajmy o naszych tradycjach, o tradycji naszego miasta, w którym mieszkaliśmy, w którym się wychowaliśmy. Być może jesteśmy już gdzie indziej. Wydawnictwo Astrum zaprasza do przeczytania przepięknej książki Miasto na soli dotyczącej Inowrocławia, jego zaułków, okolic i życia około 50 lat temu w tym mieście. Zapraszam serdecznie jeszcze raz. Wydawnictwo Astrum, Wrocław.